Jeszcze jedną rzecz bym tutaj zrobił do niego. Będzie to przystawka, która pozwoli zacinać pod, pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Będzie to wyglądało mniej więcej jak ten kątomierz, czy ta ekierka. Będzie to trójkąt, który będziemy kładli w tym miejscu, który będzie się opierał o ten tylną, o tylną, tylny zderzak. Zacięty idealnie pod kątem czterdzieści pięć stopni. I listewka, czy, czy tam deska, którą będę przy, przykładał, będzie tutaj w, wkładana. Można jeszcze zrobić jakieś mocowanie, które zabezpieczy, żeby, żeby ten zderzak nam się nie przesuwał. I podsuwamy wtedy tą listewkę pod kątem czterdziestu pięciu stopni i zacinamy. I to wszystko. Także, tak, tak więc no to, to w, ten trójkąt zrobię już ze sklejki, ale obkleję też tymi twardymi listwami, żeby jakoś to wyglądało spójnie z tą podstawą. Czas na zrobienie tego trójkąta. Mam uciętą sklejkę. Pierwsze co, to wykonam na razie doklejki z dwóch boków, tych tam gdzie jest kąt prosty. Jak to się sklei, utnę wszystko na ukośnicy pod czterdzieści pięć stopni i dokleję trzecią stronę, to będzie ostatnia ta doklejka. I tak też zostawiam do wyschnięcia. Do sklejenia tej doklejki czterdzieści pięć stopni oczywiście wykorzystałem ten odpad, docisnąłem i mam z powrotem prostokąt. Ta ostatnia doklejka zrobiona. Wszystko e, zeszlifowałem i nasz, nasza przykładnica kątowa gotowa. Oczywiście sprawdźcie kąt, który tutaj się pojawi, no bo to jest najważniejsza rzecz i tutaj jeśli tego kąta czterdzieści pięć stopni tutaj nie będziecie mieli, no to cała praca na nic. Więc e, ten kąt musi być faktycznie idealny.
Mi się udało. Po małych poprawkach jest zrobione. Yy, czyli nasza przykładnica ta kątowa jest tutaj i ona jeszcze, jak widzicie, się rusza. I tutaj proponowałbym jeszcze jedną rzecz yy, dorobić, a będzie to ścisk, który tutaj będę sobie zakładał, który będzie dociskał tę przykładnicę, żeby przypadkiem jej nie wysunąć, przez co zetnę sobie ten, ten wierzchołek tutaj. Tak więc e, zastosuję tutaj e, tego typu ścisk, czyli wystarczy jeden otwór tutaj i docisnąć tutaj. Otwór gotowy. I zobaczmy, jak to teraz pasuje wszystko razem. Ok, przykładnica się nie rusza. Shooting board gotowy. Zostanie po e, wykończeniu powierzchni. I tutaj zdecyduję się na olejowanie. I na sam koniec chciałbym Wam pokazać, jak ta wspornica, bo tak jeden z, z czytelników napisał, że się nazywa to w języku polskim, czyli jest ona polejowana, gotowa do pracy. Ten dodatek do uciosów również. Praca zakończona. To co? Zrobię zbliżenie jeszcze, jak to działa i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się.